Hej kochani, to my. Jedziemy na super wycieczkę w Góry Żytawskie. Jest i Paweł, są chłopaki. Będziemy wam wysyłać zdjęcia z fajnych miejsc. Dziś Paweł zabrał nas troszkę dalej, bo w Góry Żytawskie, ale zapewnia, że będzie na pewno cudownie.
Będzie super!
Sprawdzimy i damy wam znać.
Co my tutaj robimy?
To jest parking, więc parkujemy.
Tymon Raliński. No oczywiście. Parkujemy.
Bo odwiedzimy Park Krajobrazowy Gór Żytawskich w poszukiwaniu skały Kielicha.
Super!
No to ruszamy w drogę.
Idziemy.
Hop.
Patrzcie, patrzcie, znalazłem kielich.
Ale jest wielki!
No to słuchajcie, może nakręcimy stąd pozdrowienia dla babci.
Świetny pomysł.
No to chodźcie, dajemy.
Tak!
Mamo, zobacz, gdzie jesteśmy. Jest piękna przyroda. Następnym razem musisz z nami tu jechać.
Jest super, babcia!
Znaleźliśmy kielich!
Dzisiaj wylądowaliśmy na niemieckiej granicy, ale tutaj wszystko jest połączone jak jedna wielka rodzina.
I możemy cieszyć się atrakcjami przyrody bezgranicznie.
Dokładnie. Buźka, idę się bawić dalej. Na razie.
Pa, lecimy.
Ale tu pięknie. Słuchajcie, musimy sobie zrobić zdjęcie.
A wiecie, że tutaj w okolicy są ukryte ruiny zamku i klasztoru cystersów?
Poważnie?
Pójdziemy tam.
Wszędzie pójdziemy, wszystko zdążymy zobaczyć tylko po kolei.
Bo jak już tak wszystko i wszędzie mamy jechać, to ja nie wiem, ile tych wycieczek wyjdzie. A pamiętaj, że przy każdej wycieczce musi być mała przerwa, żebym mógł sobie coś zjeść.
Oj, nie narzekaj, tylko zrób nam zdjęcie.
Dobra, a właśnie, foto. Uwaga, wszyscy tutaj się szykujemy. No, uśmiech do kamery. Come on, Leo. Dawaj. No co jest, Leo?
Nie chcę wracać do szkoły.
Aj, przestańcie, tam praca, szkoła, no. Dawaj. Uwaga, uśmiechy, uśmiechy. Ja. No i patrz, super wyszło. Uwaga. Ha?
Właśnie wracamy do hotelu i było naprawdę super. Wpadajcie tutaj i sami sprawdźcie.